Panie Marszałku, Wysoka Izbo, chciałabym się odnieść do kwestii społecznych i ze względu na ograniczony czas uwzględnie odniosę się do sytuacji na rynku pracy i sytuacji ludzi, którzy mają bardzo niskie kryteria dochodowe. Otóż sytuacja na rynku pracy w 2011 roku to w zakresie polityki społecznej chyba największa porażka rządu. Mamy, proszę Państwa, 2 miliony osób bezrobotnych i stopę bezrobocia na koniec roku 2011 12,5% wobec prognozowanych 9,9%. Przy tym wydatki Funduszu Pracy były znacznie mniejsze, mówił o tym też prezes NIK-u, dwukrotnie mniejsze niż w 2010 roku. Zdecydowanie gorsza struktura wydatków, czyli znowuż jest ciążenie ku pasywnym formom przeciwdziałania bezrobociu, wypłacie zasiłków, które stanowią prawie 55%, natomiast aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu wynoszą 38%. Ile, proszę Państwa, wydaliście mniej na aktywne przeciwdziałanie bezrobociu? Otóż ponad 3,2 miliona złotych w porównaniu do roku, miliarda, tak, oczywiście miliarda złotych w porównaniu do roku 2010. Stanowiło to 50%, jak już wcześniej mówiłam, tych wydatków w 2010 roku. Panie ministrze, jak jest tak bardzo dobrze, jeżeli mamy taki wzrost gospodarczy i taką dobrą sytuację na tle Europy, to dlaczego sięgacie po pieniądze przeznaczone dla osób bezrobotnych? To jest tak dobrze, że aż te pieniądze są wam potrzebne? Otóż na stypendia wydaliśmy 42% mniej niż w 2010. Staże podyplomowe lekarzy, które nijak się mają do bezrobocia, kosztowały 717 milionów złotych, bo na to was stać, bo tam znaleźliście furtkę na finansowanie zadania, które się tam nie powinno zmieścić. Refundacja kosztów wyposażenia utworzonych stanowisk pracy stanowiła tylko 30% tego, co było w 2010 roku. Ile z tego powodu osób nie znalazło zatrudnienia? Na przykład skierowanie na szkolenie to 128 tysięcy bezrobotnych mniej osób skierowano. 52 tysiące osób mniej wzięło udziału w robotach publicznych. Ponad 188 tysięcy stażystów nie rozpoczęło stażu, a w 2010 roku rozpoczynali staż. Łącznie z subsydiowanych form pracy 481 tysięcy osób skorzystało mniej niż w 2010 roku. Proszę Państwa, jaka jest zasadność utrzymywania wysokich rezerw Funduszu Pracy, skoro rośnie nam bezrobocie? W jakie środowiska takim działaniem uderzacie? Wykluczacie podwójnie osoby, które są już na tym rynku jako długotrwale bezrobotni, bez prawa do zasiłków, bo prawie 80% osób bezrobotnych nie ma prawa do zasiłku.
Proszę pamiętać też o tym, że najbardziej uderzamy w grupę osób młodych, bo bezrobocie jest najwyższe w grupie osób młodych i w grupie osób w wieku 50+. A jak wyglądała refundacja wynagrodzeń młodocianych w 2011 roku? Otóż środki z 2011 roku były wykorzystywane do zapłacenia środków, które wynikały z umów zawartych w 2009 i 2010 roku. Ten spadek ofert pracy wynikał głównie z tego, że ubyło nam prawie tych 500 tysięcy ofert, które do tej pory były finansowane z Funduszu Pracy, który, przypomnę, ma nadwyżkę finansową i który stan finansowy kończy z 5 miliardami na koncie. Jaka jest sytuacja osób, które nie mają zatrudnienia i mają niskie dochody? Otóż, proszę państwa, wypadają nam kolejne osoby, które miały uprawnienia do zasiłków stałych, do zasiłków okresowych. Nie powiem już o świadczeniach rodzinnych. Wypłaty zasiłków stałych to jest 82% poziomu wydatków na zadania w 2010 roku, a więc szukacie dalej oszczędności w zakresie pomocy społecznej, mimo że na rynku bezrobotnych mamy 2 miliony Polaków, które szuka zatrudnienia i tego zatrudnienia nie może znaleźć. A świadczenia wypłacane w 2011 roku były nieznacznie albo śmiesznie, na przykład o 2 złote wyższe. Spadły zasiłki okresowe, które mają charakter fakultatywny i są wypłacane przez gminy, ponieważ dotacje do wypłaty tych zasiłków też były mniejsze. Środki na OPS-y mniejsze. Jedyne większe wydatki były na usługi opiekuńcze i specjalistyczne usługi opiekuńcze. A jaka jest sytuacja w świadczeniach rodzinnych, o których mówimy i którymi już się chwalicie państwo, że podniesiecie w 2012 roku kryterium dochodowe? Znowuż ponad 300 tysięcy dzieci wypadło z tego systemu świadczeń, a wydatki na zasiłki rodzinne spadły o 8%, a na dodatki o 9%. Czyli 300 tysięcy dzieci nam wypadło z tego systemu świadczeń pomocy społecznej i uprawnionych było 2 miliony 700, to jest liczba świadczeń, podczas gdy kiedy wprowadzaliśmy świadczenia rodzinne w 2004 roku, było to 5,5 miliona wypłacanych świadczeń. A czy państwo może wiecie, jaka jest wysokość przeciętnego zasiłku rodzinnego, który był wypłacany? Był mniejszy niż w 2010 roku o 17 czy o 16 groszy. To jest obraz polityki rodzinnej, którą prowadzicie, polityki społecznej, którą Za którą płaci nieprzeciętna rodzina. Nie przeciętna rodzina, tylko rodzina, która znajduje się w bardzo trudnej sytuacji społecznej, która nie może skorzystać z zasiłku dla osób bezrobotnych, która nie może skorzystać z pomocy społecznej, bo kryterium pomocy społecznej jest poniżej minimum egzystencji, co jest w ogóle ewenementem w skali krajów Unii Europejskiej. Dziękuję.
Dziękuję.